Nie znamy topografii sądu, nie znamy spraw, ta sygnatura nam gdzieś wypada, czyli oznaczenie numeru sprawy. Idziemy z tym zawiadomieniem i jest nam o wiele łatwiej, bo możemy sobie sprawdzić, zweryfikować na wokandzie w sądzie, odczytać. Możemy zabrać ze sobą wodę, jeżeli ktoś myśli, że będzie ta rozprawa wywołała w nim znaczne emocje, a z reguły tak jest, jeżeli stawiamy się w sądzie po raz pierwszy, drugi, to jest dla nas sytuacja nowa, nietuzinkowa, ludzie bardzo różnie reagują, niektórym robi się słabo.
Mhm. Mhm.
No można też, jeżeli jesteśmy stroną i tutaj nie mamy pełnomocnika, zabrać ze sobą jakieś dokumenty w sprawie, które mamy, czy stanowiska procesowe, czy też własne stanowisko, które chcemy wygłosić, ale już jeżeli jesteśmy świadkiem, no to nie ma takiej możliwości, żebyśmy z tych notatek mogli skorzystać.
Prawie prawniczo, czyli radcowie prawni o. Najlepszy podcast o prawie, na jaki kiedykolwiek trafiłeś. Proste wyjaśnienia zawiłych tematów, fachowa wiedza podana w przystępnej formule. Nie musisz już szukać radcy prawnego. On sam przyszedł do ciebie.
Dzień dobry, witam Państwa w kolejnym odcinku Prawie Prawniczo, czyli Radcowie Prawni O. Dzisiaj moim gościem jest pani radca prawny Izabela Bombińska-Rudnik. Dzień dobry, pani mecenas.
Dzień dobry pani redaktor, dzień dobry państwu.
I dzisiaj porozmawiamy o wizytach w sądzie i jakie reguły z tym wszystkim się wiążą, z tymi spotkaniami z wymiarem sprawiedliwości. Dla większości osób to nie jest standardowa sytuacja i która może się wiązać ze stresem i ze zrozumiałym uczuciem dyskomfortu. Aby tak nie było, właśnie dzisiaj porozmawiamy, wprowadzimy Państwa w te kuluary wizyt w sądzie. Zaczynamy, pani mecenas. Pierwsza rzecz, która wita nas, jeśli jakby rozpoczyna naszą przygodę z sądem, to jest zawiadomienie o tym, że mamy się w tym sądzie stawić. Cóż to za dokument, jakie tam są informacje, co się z niego, o czym się z niego dowiadujemy?
Zawiadomienie albo wezwanie to jest nasz tak naprawdę rozkład jazdy na to, co się będzie w sądzie działo i też instrukcja obsługi, co mamy dalej robić.
Mhm.
Jest tam informacja o tym, co to za sąd, gdzie on się znajduje, co to będzie za posiedzenie, tam jest data i godzina, miejsce, jak również inne informacje, na przykład czego będzie dotyczyła ta sprawa lub też jakie są na nas nałożone w związku z tym stawiennictwem obowiązki. Czy mamy stawić się osobiście, czy jest to stawiennictwo obowiązkowe, czy nieobowiązkowe.
I też chyba mówi o naszej roli, tak? Czy jesteśmy świadkiem, czy stroną, tak? No i mamy to zawiadomienie, wezwanie. Okazuje się, że nie, no totalnie nam nie pasuje jakby ten dzień, ta godzina, mamy wykupioną wycieczkę albo mamy jakieś zobowiązania zawodowe i po prostu nie możemy się stawić. Co sąd na to?
To zależy, kim jesteśmy w postępowaniu.
Mhm.
Jeżeli jesteśmy wezwani w charakterze świadka, mamy rygor osobistego stawiennictwa, oznaczony jest termin, data, godzina. My wiemy, że ta wycieczka jest wykupiona dokładnie na ten sam termin. Mamy jeszcze chwilę czasu, więc piszemy do sądu, przedstawiając dokument, z którego wynika, że nie możemy się stawić. Nasze niestawiennictwo będzie wówczas usprawiedliwione i sąd wyznaczy inny termin. Ewentualnie, jeżeli nie poinformujemy o tym sądu, nie stawimy się, sąd może nałożyć na nas grzywnę, ale Po udokumentowaniu przyczyn naszego niestawiennictwa sąd może tę grzywnę uchylić i ponownie nas wezwać.
Mhm. A może zdarzyć się taka sytuacja, że informujemy sąd o tym, że nie możemy przybyć, ale sąd mówi, to nie jest dla mnie żadne usprawiedliwienie, proszę przyjść.
Co do zasady niestawiennictwo stron, jeżeli mówimy na przykład o stronach, nie tamuje rozpoznania sprawy, wobec czego sąd będzie dalej normalnie procedował.
Tak? Okej.
I to są te sytuacje wyjątkowe, o których mówi pani. Na przykład, nie wiem, wypadek samochodowy w drodze do sądu. W takim przypadku, czy opóźnienie pociągu Pendolino, którym dojeżdżamy na tę rozprawę, zawsze potrzebujemy dokumentu, który nam udokumentuje przyczynę naszego niestawiennictwa i będziemy w stanie ewentualnie wnioskować o to, żeby sąd przesłuchał nas w innym terminie.
Mhm. Mhm.
To wszystko zależy też od dynamiki postępowania, danego postępowania i naszej roli w tym postępowaniu.
Mhm. Czyli strona ma swojego pełnomocnika, radcy prawnego, który jakby może jakby przedstawić stanowisko właśnie tej strony, która się nie pojawi. Świadek, który nie może uczestniczyć, musi albo przed faktem poinformować sąd, że nie może się stawić i musi być to obiektywna przyczyna, albo po fakcie, jeżeli nie mógł tego wcześniej zrobić, również usprawiedliwić swoją nieobecność i to sąd decyduje, czy to usprawiedliwienie jest, weźmie je pod uwagę, czy może nas, albo nas ukarze.
Racja. Najlepsza sytuacja z tych przez panią przedstawionych to jest wówczas, kiedy strona nie może się stawić, ma ustanowionego pełnomocnika w osobie radcy prawnego czy też adwokata i ten radca prawny może przedstawić stanowisko strony w sądzie i on broni interesów strony, on reaguje na bieżąco, on jest w stanie nawet pod nieobecność tej strony zawnioskować właśnie, lub też strona jest w kontakcie i informuje swojego pełnomocnika o tym, co się dzieje, że nie dojedzie.
Mhm. Mhm.
Pełnomocnik może zawnioskować o to, żeby ten termin został odroczony lub żeby została wyznaczona przerwa, żeby sąd zarządził przerwę, ta strona może wtedy dojechać do sądu i dopiero po stawieniu się na miejscu kontynuować postępowanie dowodowe.
Mhm.
W sytuacji świadka to jest jeszcze o tyle istotne, że sąd, jeżeli świadek nie stawi się i nie usprawiedliwi swojego niestawiennictwa, to sąd ponownie wezwie świadka. Jeżeli znowu nie stawi się na termin, nałoży grzywnę. Jeżeli nie stawi się ponownie, może zarządzić przymusowe doprowadzenie.
Mhm. A co jest w sytuacji, kiedy świadek jest chory i przedstawia zwolnienie lekarskie, że no miał grypę i się nie pojawił? Czy to jest wystarczające uzasadnienie dla sądu, czy nie?
Zwykłe zwolnienie lekarskie teoretycznie nie wystarcza, powinno być to zaświadczenie od lekarza biegłego sądowego. Natomiast różne są przypadki i jeżeli ktoś przedstawi kartę leczenia szpitalnego, z którego wynika, że akurat w tym dniu miał wypadek, operację, zabieg, zdarza się, że ta informacja jest dla sądu wystarczająca i on wezwie tę stronę w innym terminie. Tutaj też to wszystko zależy od sytuacji, bo jeżeli wiemy, że ktoś jest po zabiegu, po operacji, nie może się stawić, a termin został wyznaczony, możemy zawnioskować o to, żeby sąd przesłuchał nas w formie zdalnej, w formie wideokonferencji, czy żeby sąd przesłuchał nas, jeżeli jest na przykład sąd bliższy w miejscu naszego zamieszkania w ramach pomocy prawnej przez ten sąd, czy też wreszcie, żeby sąd przesłuchał nas na piśmie, bo są też takie możliwości obecnie, żeby sąd wysłał listę pytań do świadka, na które ten odpowie i odeśle.
Mhm. Mhm. To już ostatnia sytuacja dotycząca tego, że mamy problem z dostępem, dotarciem do sądu i to już nie mówimy o tym, że mogliśmy coś przewidzieć, tylko właśnie spóźniliśmy się na pociąg, nie spóźniliśmy na pociąg, albo mamy pociąg opóźniony. I my chcemy dotrzeć do tego sądu, ale mamy obiektywne przypadki, przesłanki, że możemy się spóźnić. Co zrobić? Czy do kogo powinniśmy zadzwonić?
Ja rozumiem, że to jest ta sytuacja, kiedy osoba jest niereprezentowana i wtedy jest trudniej. Tak?
Tak, tak.
Jeżeli mamy pełnomocnika, to on to za nas wszystko zrobi, poinformuje sąd, złoży odpowiednie wnioski, będzie nad tym czuwał i dyscyplinował, czy też informował pozostałych.
Mhm.
Natomiast jeżeli jesteśmy samodzielnie i występujemy czy jako świadek, czy jako strona, to nie bać się sądu. Przede wszystkim dzwonić. Dzwonić do sekretariatu, na biuro obsługi interesanta, informować, wysłać maile, jeżeli mamy taką możliwość, że to jest sprawa pilna. Żeby ta informacja w jakiś obiektywny sposób dotarła do składu orzekającego i do sądu. Pytanie też, jak ważna jest ta nasza obecność i nasze stawiennictwo.
Mhm.
Bywa sytuacja, na przykład w sprawie, nie wiem, spadkowej, że to zapewnienie spadkowe, które mamy złożyć przed sądem, jest na tyle istotne, że sąd nie przeprowadzi tego postępowania pod naszą nieobecność. Czy też jesteśmy kluczowym świadkiem dla rozpoznania sprawy i sąd będzie nas próbował tutaj dyscyplinować, więc informować, nie bać się.
Mhm. Co my musimy wziąć na tą salę rozpraw, a czego wziąć nie możemy?
Zawiadomienie, o którym już mówiłyśmy, to jest rzeczywiście dokument, który nam pomaga, bo oczywiście nie znamy topografii sądu, nie znamy spraw, ta sygnatura nam gdzieś wypada, czyli oznaczenie numeru sprawy.
Mhm.
Idziemy z tym zawiadomieniem i jest nam o wiele łatwiej, bo możemy sobie sprawdzić, zweryfikować na wokandzie w sądzie, odczytać. Możemy zabrać ze sobą wodę, jeżeli ktoś myśli, że będzie ta rozprawa wywołała w nim znaczne emocje, a z reguły tak jest, jeżeli stawiamy się w sądzie po raz pierwszy, drugi, to jest dla nas sytuacja nowa, nietuzinkowa, ludzie bardzo różnie reagują, niektórym robi się słabo.
Mhm. Mhm.
No można też, jeżeli jesteśmy stroną i tutaj nie mamy pełnomocnika, zabrać ze sobą jakieś dokumenty w sprawie, które mamy, czy stanowiska procesowe, czy też własne stanowisko, które chcemy wygłosić, ale już jeżeli jesteśmy świadkiem, no to nie ma takiej możliwości, żebyśmy z tych notatek mogli skorzystać, bo świadek ma zeznawać na bieżąco co do wiedzy i co do faktów, które są mu znane ze sprawy, a nie odczytywać swoje wcześniejsze notatki.
Tak.
Czego nie zabierać? Nie zabierać oczywiście żadnych ostrych przedmiotów i narzędzi, nie zabierać kawy, bo to nie jest tego typu sytuacja, że będziemy mieli przerwę.
Mhm. Czekamy na wywołanie rozprawy. Tutaj przed nagraniem rozmawiałyśmy, jak się zachować przed salą rozpraw, bo to też czasami jakby życie pisze bogate scenariusze, prawda?
No na pewno nie zdradzać się do swojego osobistego stosunku do stron uczestniczących w postępowaniu, czy do sądu, do pełnomocników, bo należy pamiętać, że stoimy pod salą, tam oddzielają nas od składu tylko jedne cienkie drzwi i bywa tak, że czekamy na wywołanie, tam sąd nie prowadzi innej sprawy i doskonale wszystko słyszy. No należy też unikać konfrontacji z drugą stroną. Wiadomo, że jesteśmy w sądzie, ponieważ z jakichś przyczyn nie potrafiliśmy lub musieliśmy się porozumiewać przez sąd z inną stroną, potencjalnie jesteśmy w konflikcie, to niczemu nie służy, więc Grzecznie oczekujemy na swój termin, na wywołanie sprawy, wchodzimy do sali.
Mhm. Czyli wywołanie sprawy jest istotne, a nie to, że mamy wpisane, że rozpocznie się o godzinie 13:15, a mamy godzinę 13:30, nic się nie dzieje, tak? Nie dobijać się do tego wymiaru sprawiedliwości, tylko czekać?
Jeżeli jesteśmy we właściwym miejscu, we właściwym czasie i mamy informację, że rzeczywiście w tej sali odbędzie się ta sprawa, bo często te wokandy, te posiedzenia są przenoszone do innych pokoi, to też trzeba weryfikować i no, jeżeli wiemy, że jesteśmy we właściwym miejscu, czekamy.
Mhm.
Często zdarzają się te opóźnienia. Sędzia nie jest w stanie mimo najszczerszych chęci przewidzieć tego, czy ta sprawa potrwa 2 godziny, czy on zdąży, czy ewentualnie 2 godziny 40 minut. Oczywiście na bieżąco monitorujemy tę sytuację, będąc na miejscu, w sądzie. W sytuacji, kiedy rozprawa odbywa się w trybie wideokonferencji, jest to trudniejsze, bo czekamy na dopuszczenie do udziału, klikając w linki nie wiemy, co się po drugiej stronie dzieje, wobec czego tutaj też musimy jakimś refleksem się wykazać i być może odświeżać ten link co jakiś czas lub też to tutaj znowu pomoże profesjonalny pełnomocnik, bo on może na bieżąco być w kontakcie z sądem i łatwiej niż zwykła osoba będzie w stanie ustalić, co się w sądzie dzieje.
Mhm. Mhm.
Problemy prawne? Nie szukaj ucieczki. Szukaj radcy.pl.
Załóżmy, że jesteśmy świadkiem, sprawa jest wywoływana. Czy my mamy razem ze stronami wchodzić na salę rozpraw, czy dopiero czekać, aż będzie nasza kolej?
Po wywołaniu sprawy sąd sprawdza, kto się stawił, czyli wchodzą wszyscy, którzy na ten termin, na tą godzinę zostali wezwani, czyli strony, ich pełnomocnicy, biegli sądowi, świadkowie, wszyscy.
Mhm. Mhm.
Następnie sąd sprawdza listę obecności i wyprasza osoby, świadków za drzwi, ustalając kolejność przesłuchania. I taki świadek zostaje wezwany później na tą salę odpowiednio co do kolejności.
Okej. Jeszcze wrócę do tego jakby etapu przed, bo często dyskusję wzbudza strój osób, które trafiają do sądu, tak? Jak się ubrać, żeby być dobrze odebranym?
Adekwatnie do sytuacji, w której się znajdujemy, więc na pewno nie jakieś krzykliwe wzory, obrazoburcze t-shirty, to się zdarzyło.
Krótkie spodenki. Zdarzają się takie sytuacje, prawda?
Zdarzają się, zwłaszcza w sezonie letnim, tak, gdzie ten dobór garderoby jest trudny.
Tak.
Natomiast no zawsze w pewnym, trzeba tutaj w tym momencie zachować umiar. Tak? Jesteśmy w określonej sytuacji, trzeba też mieć na uwadze powagę sądu.
Tak, ale znowu nie ubieramy się na galowo, prawda?
Nie, nie ubieramy się biała koszula, chociaż jeżeli ktoś ma taką potrzebę, oczywiście jak najbardziej jest to dopuszczalne, natomiast nie jest to w żaden sposób wymagane. Powinniśmy się też dobrze czuć w tej sytuacji, bo wiadomo, że jesteśmy tam w jakimś określonym celu.
Mhm.
Będziemy świadkiem, będziemy przekazywać informacje sądowi, których on potrzebuje, czy też będziemy stroną i będziemy bronić swoich interesów.
Mhm. Przekazywanie informacji. Właśnie to też jest dobre wyrażenie, które trzeba pani mecenas rozwinąć. W jaki sposób się Do sędziego, do pełnomocników, na kogo patrzeć, jak wygląda ta cała etykieta, jeśli chodzi o ten dialog prowadzony?
Do sądu konsekwentnie zwracamy się Wysoki Sądzie. Nie proszę pana, proszę pani i mówimy patrząc na sąd. Niezależnie od tego, czy pyta nasz sam sąd, czy pyta nas pełnomocnik strony przeciwnej, czy nasz pełnomocnik. Jesteśmy przesłuchiwani, czy to w charakterze strony, czy zeznajemy w charakterze świadka, odpowiadamy bezpośrednio do sądu. Wypowiadamy się w sposób jasny, logiczny, chociaż wiem, że ludzie często są pod wpływem znacznych emocji, więc to jest utrudnione. Jeżeli nie potrafią sobie czegoś przypomnieć, nie pamiętają, nie powinni uzupełniać tych luk pamięci, tylko powiedzieć, nie pamiętam, nie mogę sobie w tym momencie przypomnieć.
Mhm.
No na pewno nie kłamać, tak, bo tutaj jeżeli jest się świadkiem, no to mamy ten cały rygor odpowiedzialności karnej, świadek zeznaje po przyrzeczeniu, za zgodą stron tylko bez przyrzeczenia, więc on musi wskazać, że jest świadomy swojej odpowiedzialności karnej za składanie fałszywych zeznań i przyrzeka, że będzie mówił prawdę.
A jak często to przyrzeczenie decyduje się pani mecenas odbierać od osoby?
Zasada jest taka, że zawsze sąd słucha świadków po odebraniu przyrzeczenia, natomiast praktyka pokazuje, że często świadkowie, którzy są mniej związani ze sprawą albo mają informacje, które są powiedzmy nie tak nacechowane osobiście w stosunku do stron, są słuchani bez przyrzeczenia.
Aha. Mhm.
Jeżeli to, co mówi świadek, w jakiś sposób odstaje od tego, albo jest niespójne, wewnętrznie sprzeczne, albo sąd ma lub strony jakieś wątpliwości co do wiarygodności tego świadka, wówczas jest wniosek o to, żeby przesłuchać, czy też sąd decyduje o tym, żeby przesłuchać tego świadka ponownie po odebraniu przyrzeczenia.
Mhm.
Wszyscy wstają, świadek składa przyrzeczenie i zeznaje ponownie.
A czy w trakcie składania wyjaśnień, zeznań może pani mecenas albo sąd spontanicznie poprosić o jednak złożenie tego przyrzeczenia? Jakiś taki trik psychologiczny niestosowany przez pełnomocników?
Zdarza się natomiast tutaj się trzeba bardziej skupić na tym, co mówi świadek i to jest kluczowe.
Mhm.
Tak?
Mhm.
Często zdarza się to, że to przyrzeczenie jest odbierane w takich sprawach, które mają rzeczywiście to nacechowanie osobiste, silne dla strony, nie wiem, rozwód, czy jakiś konflikt rodzinny, czy też konflikt osobisty, nie wiem, w środowisku pracy.
Mhm. Mhm.
No jest to nagminne, że jednak się to przyrzeczenie odbiera.
Wspomniała pani mecenas, że jeżeli nie wiemy, nie znam odpowiedzi na pytanie, to lepiej powiedzieć, że nie pamiętam. Ale tak, ale czasami może już na przykład po złożeniu zeznań może nam się coś przypomnieć.
Albo nie wiem.
I co wtedy? Czy możemy się, panie Wysoki Sądzie, czy ja jeszcze mogę coś dodać, bo sobie właśnie przypomniałam.
No to zależy od tego, jak wygląda ta dynamika, na jakim etapie postępowania jesteśmy, ponieważ świadek ma za zadanie przyjść do sądu, zeznawać co do wiedzy i co do faktów, następnie sąd opuścić.
Mhm.
Jeżeli świadek kończy swoje przesłuchanie i powiedział już wszystko, to sąd mówi, jest pani wolna, jest pan wolny, może pan opuścić budynek sądu lub pozostać na sali. No i w takiej sytuacji to formalnie ten dowód został już przeprowadzony, wobec czego jeżeli jest jakaś sytuacja, która jest istotna i pełnomocnik złoży taki wniosek, ewentualnie strona, o słuchanie uzupełniające, to też zależy od tego, jaka jest teza dowodowa i czy ona mogła zostać przekazana na poprzednim etapie postępowania.
Mhm.
Ewentualnie no, świadek sam nie jest dysponentem procesu, ani nie może składać tego stanowiska jako strona.
To też zależy jeszcze od trybu postępowania. W postępowaniach procesowych i inaczej to wygląda w postępowaniach nieprocesowych.
A czy my w tym zawiadomieniu o rozprawie wiemy dokładnie, na jaką okoliczność będziemy przepytywani, czy to jest ogólnie zawiadomienie, nie wiem, że to jest sprawa spadkowa albo konflikt w rodzinie i to jest bardzo ogólnie ujęte?
Bardzo często nie wiemy. Bardzo często nie wiemy. Wiemy na przykład, że jesteśmy wezwani w sprawie z powództwa osoby X przeciwko osobie Y o zapłatę, o rozwód, o alimenty, o stwierdzenie nabycia spadku. No i wtedy przychodzimy do sądu i dowiadujemy się. I pierwsze pytanie, jakie zadaje nam sąd, to kim jesteśmy, jak się nazywamy, co wiemy w związku z tą sprawą.
Czyli to jest takie ogólne pytanie, tak?
Jakie mamy relacje ze stronami, co wiemy ze sprawą, o sprawie, tak? Po co się tutaj znaleźliśmy, w jakich okolicznościach. Wcale nie musimy tego wiedzieć, bo my mamy sobie przypomnieć na konkretne pytanie sądu, czy też pełnomocników, to, co wiemy. To jest wręcz niewskazane, żebyśmy byli wcześniej przygotowywani. No nie robi się takich rzeczy, żeby, tutaj odradzam, żeby świadek razem ze stroną przed terminem pod salą ustalali, co będzie przedmiotem
Ale wiemy, kto nas wzywa, czy to tego też nas sąd
słuchania. Wzywa nas sąd. Nie wiemy, kto nas na tego świadka zgłosił.
zgłosił?
Jeżeli znamy stronę, no to najczęściej jest wtedy tak, że świadek kontaktuje się w jakiej to sprawie, ale to też nie jest wymagane. Są te przypadki, kiedy, nie wiem, ktoś prowadzi działalność gospodarczą, ale to już no i jest na przykład w pewnej kategorii spraw bardzo często wzywany i nie ma wiedzy, co będzie przedmiotem danego postępowania i też takiej wiedzy mieć nie musi.
Szukaj radcy.pl. Znalezienie radcy prawnego nigdy nie było prostsze.
Czasami na sali rozpraw ponoszą nasze emocje, no, związane między innymi z tym, że to jesteśmy pierwszy raz, albo że dotyczy to właśnie takiej sytuacji, która jakby podnosi nam ciśnienie w organizmie. Jakie są konsekwencje nieodpowiedniego zachowania na sali rozpraw?
Jeżeli ponoszą nas emocje, no to nie jest to właściwe miejsce i należy pamiętać, że sędzia może w skrajnej takiej, oczywiście nas upomni, tak? Bo sędzia też wie, ma świadomość tego, że to są dla nas emocje, natomiast pewne zachowania są niedopuszczalne i nawet możemy zostać wyproszeni z sali rozpraw, natomiast rozprawa dalej będzie się toczyć swoim torem. Zostanie zrobiona specjalna adnotacja w protokole, kto opuścił salę, z jakich przyczyn i sąd będzie kontynuował postępowanie. Zatem ja rozumiem, że jest to trudne, w wielu przypadkach stresujące. Jeżeli ponoszą nas emocje, ale również w tym kontekście, że robi nam się słabo, to zawsze warto, znaczy musimy o tym zakomunikować, zgłosić to, tak? No bo lepiej w taki sposób wtedy może odpowiednio również zareagować, nie wiem, otworzyć okno, podać wodę, zarządzić 5 minut przerwy, Tutaj znowu pomocny jest ten pełnomocnik, któremu się to w pierwszym rzędzie komunikuje i on może odpowiednio zareagować niż później, co też się zdarzało niejednokrotnie na sali rozpraw, gdzie ktoś zasłabł, trzeba było przerywać posiedzenie, sąd odraczał termin, czy też skrajny przypadek, kiedy była wzywana pierwsza pomoc medyczna i czekaliśmy na ratowników medycznych, bo coś się komuś wydarzyło.
Też znam wiele historii z wakacji i sądów warszawskich, gdzie nie ma klimatyzacji i naprawdę jest dość gorąco w niektórych salach, tak? Więc jakby musimy jakby szczerze podchodzić do tego tematu. Jeżeli czujemy się faktycznie źle, to po prostu mówmy o tym, tak? Bo to jest jakby niezależne totalnie od nas, tak? Że warunki na sali rozpraw czasami bywają ciężkie.
Niestety to prawda, te warunki lokalowe są różne, chociaż coraz lepsze, tak na podstawie mojego doświadczenia. Natomiast rzeczywiście my jesteśmy w tym sądzie po coś. Jesteśmy tam czy wezwani właśnie, żeby zeznawać w charakterze świadka, czy też jesteśmy stroną, uczestnikiem. W naszym szeroko pojętym interesie jest, żebyśmy byli uczestnikami tego postępowania. Jeżeli jest coś, co się dzieje, to trzeba rzeczywiście, nie bojąc się sądu, zakomunikować, powiedzieć, tak?
Mhm.
Przepraszam, oczywiście stosując zwroty grzecznościowe w odpowiedni sposób, natomiast nie bać się i mówić.
W pandemii nastąpiła istotna zmiana, jeśli chodzi o prowadzenie rozpraw sądowych. Jakby trafiliśmy wszyscy przed komputery, tak? I zarówno wymiar sprawiedliwości trafił przed komputery, jak i jakby pracownicy, ci, którzy tylko mogli, biurowi trafili w domu na home office. Czy ta formuła rozpraw zdalnych jest wciąż praktykowana w sądach?
Tak, płynnie po okresie pandemii zostało to wprowadzone do przepisów postępowania. Obecnie możemy nadal odbywać tego typu rozprawy.
To sąd decyduje? Jaka jest?
Można złożyć taki wniosek. Jeżeli jest rozprawa przewidziana w trybie stacjonarnym, na wniosek strony sąd może zarządzić przeprowadzenie jej w trybie wideokonferencji.
Mhm.
Bywają też sytuacje, że sąd sam zarządza rozprawę w trybie zdalnym. Sprawdza się to bardzo dobrze w sytuacji, w której mamy świadków z Gdańska albo z innych, sąd jest w Warszawie, z innych dalekich destynacji.
Mhm.
Natomiast tutaj też trzeba spełnić pewne warunki, żeby ta rozprawa mogła się odbyć. I tutaj, no wiadomo, musimy pamiętać o możliwości i dostępie do internetu, tak? Jeżeli nie mamy takich możliwości, nie możemy się znaleźć w takim spokojnym miejscu, cichym, gdzie będziemy mogli swobodnie z sądem rozmawiać, to też trzeba to sądowi zakomunikować. No tutaj komputer ze średniej jakości, no z normalną przeglądarką internetową, słuchawki, głośniki są wystarczające.
Czyli nie możemy pójść sobie do, nie wiem, restauracji, kawiarni i przeprowadzić sobie rozprawę sądową.
W otoczeniu, powiedzmy, właśnie takich jeszcze innych osób będących w danej przestrzeni publicznej.
No musimy mieć na to warunki, tak? Musimy mieć zdecydowanie warunki, chociaż ten spokój i cisza są też potrzebne sądowi, żeby on mógł normalnie procedować w tym postępowaniu.
Mhm. Mhm.
Tak już nie mówię tutaj o tej powadze sądu i możliwości jej naruszenia, natomiast no, my nie będziemy słyszeć sądu, sąd nie będzie słyszał naszych wypowiedzi. Może też ktoś wpływać na tą treść naszej wypowiedzi, ewentualnie celowo lub nie. No, powinniśmy wcześniej o to zadbać, żeby być w takim miejscu, które nam umożliwi swobodny dostęp do tego komputera.
A czy sądy jakieś takie właśnie wyjaśnienia dotyczące tego, jak powinny wyglądać jakby modelowe miejsce, gdzie przeprowadzana jest rozprawa online, jakieś takie instrukcje dla stron przygotowywał?
Sąd rozsyła linki do rozprawy zdalnej na wskazane wcześniej maile i tam jest taka krótka instrukcja o tym, w jaki sposób się połączyć, co należy zrobić.
Mhm.
W zawiadomieniu sąd również informuje, ale to są ogólne informacje dotyczące przebiegu postępowania cywilnego. Na pewno tak jak przy wizycie stacjonarnej trzeba mieć ze sobą dokument tożsamości, żeby sąd mógł nas wylegitymować. To postępowanie siłą rzeczy wygląda inaczej, bo nie jesteśmy na sali rozpraw, tylko przed ekranem komputera, więc będziemy siedzieć w znacznej mierze.
Tak.
No, natomiast musimy też baczyć na to, żeby słyszeć na pewno to, co mówi sąd i żeby mieć też wrażenie, że jesteśmy słyszani, tak? Bo z tym też bywają problemy różne, to też trzeba sądowi zgłaszać te kwestie techniczne.
Mhm.
Bywa, że w ogóle nie ma możliwości, żebyśmy widzieli którąś ze stron, bo ten sąd ma na przykład taką tylko możliwość techniczną. Są sądy, które w ogóle nie realizują wideokonferencji, bo niestety nadal nie mają takich potencjalnych możliwości, ale są też sądy, gdzie to się świetnie sprawdza. Wszyscy wszystkich widzą, wszyscy wszystkich słyszą. Na pewno dobrze jest zabezpieczyć sobie też w przypadku tej wideokonferencji, jak i w przypadku rozprawy stacjonarnej taki bufor czasowy związany z tymi przesunięciami.
Mhm.
Te sprawy na wokandach bywa, że się opóźniają i możemy czekać na łączach godzinę lub dwie i dobrze byłoby, żebyśmy w tym samym bezpiecznym miejscu w ciszy i spokoju mogli nadal być.
Ale mam jakiś komunikat wtedy, gdy właśnie wiemy, że się ta rozprawa online przesuwa i no i rozumiem, że mamy czekać pod tym linkiem, ale czy ktoś z sądu się kontaktuje z podsądnym i mówi, że jeszcze godzina, półtorej godziny, dwie, czy tak?
W tym zakresie nie mamy żadnej regulacji, natomiast bywa, że ktoś do nas dzwoni z sekretariatu sądu i informuje o tym, że jest opóźnienie na wokandzie, żebyśmy się nie rozłączali, czekali na linii.
Okej. Mhm.
No my sami inicjujemy jako radcowie prawni, profesjonalni pełnomocnicy taki kontakt z sądem, żeby wiedzieć, co się dzieje, bo tutaj też się zdarzają takie przypadki, że na przykład sąd nie miał informacji, że strony oczekują na połączenie zdalne, przeprowadził rozprawę pod niestawiennictwo stron, wydał wyrok. I trzeba było szybko reagować, złożyć wniosek o otwarcie rozprawy na nowo i procedowanie wobec faktu, że żadna ze stron nie miała możliwości uczestniczenia w tym Tutaj akurat się to powiodło, natomiast też trzeba o tym wiedzieć.
I co dalej? No.
Znowu na bieżąco trzeba reagować w konkretnej sytuacji.
Mhm. Czyli taka generalna zasada, jeśli chodzi o kontakty z sądem?
Nie bać się. Nie bać się mówić, nie bać się pytać, oczywiście mając świadomość tego, gdzie jesteśmy i po co tam jesteśmy.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Moim Państwa gościem była radca prawny Izabela Bombińska-Rudnik. Bardzo dziękuję, pani mecenas.
Dziękuję bardzo. Dziękuję Państwu. Do widzenia.
Zainteresował Cię ten odcinek? Zapraszamy do odtworzenia kolejnych nagrań Prawie prawniczo, czyli radcowie prawni o. Masz dalsze pytania? Porady prawne w tym i innych tematach znajdziesz na www.szukajradcy.pl oraz na fanpage'u szukajradcy.pl.